Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Malczewski, oceny rolnicze dotyczące rynku mleka i przetworów mlecznych, odcinek trzeci. W trakcie dzisiejszego odcinka przedstawię następujące zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie postaram się dokonać oceny sytuacji na rynku mleka w świetle pandemii COVID dziewiętnaście. Omówię również działania antyhodowlane w Unii Europejskiej, przedstawię notowania cen produktów gotowych w Polsce, Unii Europejskiej i na świecie, a zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Światowy rynek mleka wszedł we wzra-, we wzrostową fazę cyklu. W drugiej połowie bieżącego roku dojdzie najprawdopodobniej do dalszego zwiększenia popytu na produkty mleczne, czemu sprzyjać będzie poprawa sytuacji ekonomicznej gospodarstw domowych oraz stopniowe ożywienie aktywności w kanale gastronomicznym wraz z wygasaniem pandemii. Warto wspomnieć, że jednocześnie będziemy mieli do czynienia z ograniczoną podażą, która będzie oddziaływała w kierunku wzrostu cen produktów mlecznych oraz cen skupu mleka. Lokalnym czynnikiem sprzyjającym wzrostowi cen skupu najprawdopodobniej będzie zaostrzająca się rywalizacja o surowiec między mleczarniami. Teraz chciałbym dokonać takiej swojej oceny sytuacji w świetle pandemii COVID dziewiętnaście. Pandemia COVID dziewiętnaście, co jest dobrą informacją, nie zatrzymała rozwoju polskiego mleczarstwa, bo nie doprowadziła do spadku skupu. Jak to oczywiście miało miejsce w niektórych krajach. Nie doszło również do załamania eksportu, a światowy rynek mleka uratował silny popyt ze strony Chin. Mimo tego, że kraj ten borykał się z pandemią COVID dziewiętnaście, to bardzo szybko sobie z nią poradził. Dodatkowo w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Chinach pojawiła się epidemia A S F, co doprowadziło do bardzo silnego spadku pogłowia trzody chlewnej. A jak wiadomo, rynki rolne, mimo że teoretycznie są oddzielne, to one są w zasadzie systemem naczyń połączonych. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym roku Chiny dokonały jednak no, rzeczy spektakularnej, mianowicie zwiększyły pogłowie tych zwierząt o sto milionów sztuk, co doprowadziło do znacznego wzrostu popytu na serwatkę, głównie serwatkę w proszku, wykorzystywaną w paszach. O ile na początku pandemii znacznie spadła sprzedaż w gastronomii na rzecz wzrostowej konsumpcji w domach, o tyle po otwarciu restauracji wydatki na żywność przygotowywaną dom-, w domach są cały, cały czas na podwyższonym poziomie, co jest niewątpliwie dobrą wiadomością dla sektora mleczarskiego. Ciężko oczekiwać, żeby nagle konsumenci powrócili hurtowo, czy też w, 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 dużych, w dużym spiętrzeniu do restauracji i wiele wskazuje na to, że docenili oni walory posiłków przygotowywanych w domu, dlatego część produktów, które traciły udział w rynku, przykładowo mleko, notuje dobre wyniki. Dlatego pandemia COVID dziewiętnaście spowodowała już trwałe w mojej ocenie zmiany w zachowaniach konsumenckich. Teraz skupmy się na tych negatywnych aspektach dotyczących europejskiego rynku mleka, mianowicie działaniach antyhodowlanych w Unii Europejskiej. Otóż hiszpańskie władze regionalne wprowadziły ustawę, na mocy której istniejące gospodarstwa zajmujące się hodowlą nie mają możliwości powiększenia, a z kolei powstanie nowych gospodarstw, między innymi mleczarskich, jest praktycznie niemożliwe. Lokalne władze Katalonii, Katalonii, przepraszam, regionu położonego na wschodzie Hiszpanii wydały dekret z mocą ustawy blokujący rozwój hodowli zwierząt. Przepisy ustalone początkowo w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, w, w, pierwotnie na dwa lata, zostały teraz przedłużone o kolejne cztery lata. Wszystko rozchodzi się o to, że jest za dużo gnojowicy. Władze Katalonii już od dwóch lat blokują to i ten, ten trend niestety, czy ta tendencja będzie utrzymywała się niestety dalej. Z czego wynika tak surowe podejście? Problemem oczywiście jest gnojowica, a szczególnie spore zanieczyszczenie wody przez gnojowicę. Co warto jeszcze wspomnieć? Mianowicie komentarz globalny opublikował ostatnio pan profesor Mark Mitloehner z Uniwersytetu Kalifornijskiego, który wyjaśnił, dlaczego przeżuwacze, czyli między innymi krowy mleczne, są niezbędne do wykarmienia rosnącej populacji światowej w przyszłości. Jednym z czynników ograniczających jest powierzchnia użytków rolnych. Otóż w skali globalnej dwie trzecie użytków rolnych to pastwiska, które mogą być wykorzystywane tylko i wyłącznie ze względu na jakość gleby lub dostępność wody. Tak naprawdę tylko przeżuwacze mają możliwość zagospodarowania tych terenów i przekształcenia ich w pożywienie. Jeżeli hodowla bydła zostałaby całkowicie zlikwidowana, obszary te no niestety nie nadawałyby się do użytku. Dlatego działania te są no niezwykle szkodliwe również w kwestii globalnej, ale w kwestii gospodarowania użytkami rolnymi w przyszłości. Skupmy się teraz na tych znowu pozytywnych aspektach, mianowicie na notowaniach cen z rynku polskiego. Otóż Niemal wszystkie produkty w ubiegłym tygodniu wykazały tendencję wzrostową. W największym stopniu podrożało tak zwane mleko przerzutowe, czyli to będące przedmiotem obrotu pomiędzy przetwórniami, które kosztowało od złoty siedemdziesiąt pięć do złoty osiemdziesiąt za litr i nadal wyka-, wykazuje trend wzrostowy. Jeśli chodzi o produkty gotowe, to odtłuszczone mleko w proszku kosztowało od jedenastu trzydziestu do jedenastu sześćdziesiąt. Jeśli chodzi o masło, od siedemnastu pięćdziesiąt do osiemnastu i to była tendencja stabilna. Natomiast jeśli chodzi o ser Gouda, również tendencja wzrostowa i cena przekroczyła czternaście trzydzieści za kilogram. Warto wspomnieć, że śmietana przerzutowa za jednostkę kosztowała od zero dwieście piętnaście do zero dwieście dwadzieścia, co dochodzi do wartości w przeliczeniu na sam surowiec niezbędny do wytworzenia masła już ponad osiemnaście pięćdziesiąt. W porównaniu do ceny już gotowego produktu osiemnaście złotych wskazuje wyraźnie, że ceny produktów gotowych póki co nie znajdują odzwierciedlenia w tak wysokich cenach czy wartościach półsurowców i surowców mleczarskich. Dlatego w najbliższych tygodniach niestety należy spodziewać się kolejnych wzrostów cen produktów gotowych w sklepach. Teraz skupmy się na ostatniej aukcji Global Dairy Trade, czyli giełdy nowozelandzkiej. Tu mamy niestety kontynuację spadkowego trendu, ale w szczegółach o tym za chwilę Państwu opowiem. Od dwudziestego kwietnia bieżącego roku średnie ceny produktów mleczarskich na internetowej platformie nowozelandzkiej wykazują tendencję spadkową. Na trzeciej, na, na sesji trzeciego sierpnia indeks średnich cen produktów mlecznych obniżył się o jeden procent. Najwięcej straciła suszona maślanka w proszku, której średnia cena spadła o osiem procent, mniej o trzy przecinek osiem procent płacono za pełne mleko w proszku. Średnio to było tysiąc, trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem dolarów. Z kolei o trzy przecinek jeden procent spadła także średnia cena laktozy, którą można było otrzymać za tysiąc dziewięćdziesiąt cztery dolary za tonę. Na tej pierwszej aukcji w sierpniu masło zyskało, co jest dobrą wiadomością, na wartości o trzy przecinek osiem procent, a z kolei mleko w proszku zyskało o jeden przecinek pięć procent, co jest niewątpliwie bardzo dobrą informacją dla polskich eksporterów. Warto wspomnieć, że kolejna aukcja odbędzie się siedemnastego sierpnia bieżącego roku.
Skupmy się zatem na podsumowaniu. W drugiej połowie bieżącego roku dojdzie najprawdopodobniej do dalszego zwiększenia popytu na produkty mleczne, czemu będzie sprzyjać poprawa sytuacji ekonomicznej gospodarstw domowych oraz stopniowe ożywienie kanału HoReCa, czyli kanału gastronomicznego wraz z wygasaniem pandemii COVID dziewiętnaście. Jednocześnie będziemy mieli do czynienia z ograniczoną podażą, która będzie oddziaływała w kierunku wzrostu cen produktów mlecznych oraz cen skupu mleka. Lokalnym czynnikiem sprzyjającym wzrostowi cen będzie zaostrzająca się rywalizacja o surowiec pomiędzy podmiotami skupującymi. Teraz pokuszę się o prognozę ceny mleka pod koniec tego roku i pod koniec roku przyszłego. Otóż szacuje się, że na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku cena mleka w skupie osiągnie złoty sześćdziesiąt netto za litr, zatem przekroczy o osiem groszy rekordową cenę z dwa tysiące czternastego roku, która w tamtym czasie wyniosła złoty pięćdziesiąt dwa za litr. Z kolei na koniec dwa tysiące dwudziestego roku niestety możemy się spodziewać spadku i osiągnięcia ceny mleka w skupie na poziomie złoty czterdzieści pięć, złoty czterdzieści siedem za litr. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Malczewski, to były oceny rolnicze. Dziękuję.